Weźmy teraz kilka oddechów, żebyśmy w relaksie wysłuchali tego krótkiego nagrania. Wdzięczność to potężne narzędzie zmiany życia naszej rzeczywistości. Praktykowanie wdzięczności pozwala wyostrzyć naszą uwagę na pozytywy w życiu. Zmienia nasz sposób myślenia i czucia. Z każdą chwilą, kiedy skupimy się na tym, za co możemy być wdzięczni, rośnie w nas nasza energia, a negatywne emocje powoli ulatują. Co możemy zrobić, żeby okazać wdzięczność? Zapiszmy kilka rzeczy, które czujemy w sercu, za co jesteśmy wdzięczni i róbmy to, kiedy przyjdzie nam to z serca. Dziękujmy za to, co mamy, a także za to, co może do Ciebie przyjść. Również tego, czego pragniesz. Ja osobiście to praktykuję i czuję się wspaniale. Poprawia mi to moje samopoczucie, redukuje mój stres, sprzyja mi bardziej w pozytywnym postrzeganiu świata. A co ponadto? Poprawia nastrój, wzmacnia więzi oraz uczy pozytywnego myślenia, nastawienia, co przekłada bardziej się na optymistyczny wpływ w życiu codziennym. Ważne jest, żeby pamiętać o drobiazgach, żeby być również za nie wdzięcznym. Staraj się, aby to były różne rzeczy, aby spojrzeć na świat z wielu perspektyw. Za co możemy być wdzięczni? Podam kilka przykładów, które mogą być nam pomocne. Wdzięczność za życie. Możemy podziękować za zdrowie, cieszyć się tym życiem, pokazać, że je doceniamy. Wdzięczność za rodzinę. Podziękować za osoby, które nas wspierają, za ich troskę i miłość i za to, że są obecni w naszym życiu. Wdzięczność za przyjaciół, że niezależnie od sytuacji zawsze przy nas są, za ich śmiech, szczerość, piękne serce. Co więcej, wdzięczność za. Już każdy wie, co płynie z jego serca i co może przelać na kartkę, by poczuć się jeszcze bardziej lepiej.
Pamiętaj również o pisaniu wdzięczności za przyszłość. Dziękując za nią, daje nam ona przyszłe możliwości, jakie są przed nami i jakie się przed nami otwierają, te, które na nas czekają. Nie zapominajmy przy tym dziękować za każdy nowy dzień, który niesie wyzwania i szanse. Podsumowując, pisząc wdzięczność, sam zauważysz, jakie jest Twoje nastawienie, jak ono się zmienia na wiele rzeczy, zupełnie inne spojrzenie. Pamiętaj, że codzienne przypominanie o tym, co masz i za co możesz być wdzięczny, podnosi poziom Twojego szczęścia, redukuje stres, poprawia relacje. Wdzięczność to taki klucz do przyciągania pozytywnych doświadczeń do swojego życia. Weź teraz, proszę Ciebie, głęboki oddech i praktykuj wdzięczność. Ja ze swojej strony dziękuję za poświęcony czas. Jestem wdzięczna, że ze mną tutaj byłeś. Życzę Ci pozytywnych chwili w pisaniu wdzięczności. Podziękuj również sobie. A na koniec kilka wzmacniających afirmacji, jakie dla Ciebie przygotowałam. Jestem wdzięczny za życie. Jestem wdzięczny za zdrowie. Jestem wdzięczny za przyjaciół. Jestem wdzięczny za miłość. Jestem wdzięczny za szczęście każdego dnia. Jestem wdzięczny za spełnione życie. Jestem wdzięczny za każdy dzień. Jestem wdzięczny za sukcesy. Jestem wdzięczny za pasję. Jestem wdzięczny za codzienne drobnostki. Jestem wdzięczny, że jestem tu i teraz. Jestem wdzięczny za.